Pani Agnieszka Kawulok na koncercie, konkursie piosenek świątecznych, kolęd w Wojnowicach, takim tradycyjnym. Dzisiaj przybywa, więc zapytamy się tak doświadczoną wokalistkę. Piosenka jest dobra na wszystko, a na święta wydaje się najlepsza.
Piosenka jest dobra totalnie na wszystko. No święta akurat nas mobilizują, myślę, do tego, aby śpiewać świąteczne piosenki. Fajnie, jak śpiewamy kolendy, bo one są ponadczasowe. Co jest dziwne, to widzę też wśród dzieci, jeżeli uczę muzyki, że no dzieci nie znają kolęd. Naprawdę. Gram im, nie wiem, z Narodzenia Pana, oni mówią, nie, nie znają. Ja mówię, to Bóg się rodzi. Ale my nie znamy dalej tekstu. Ja taka jestem troszeczkę zszokowana, bo to jest akurat sytuacja z tego roku. No, powiem tak, za moich czasów <laughs> nie spodziewałam się tego, że ktoś nie zna kolęd. Ja uważam, że każdy Polak powinien znać dwie zwrotki każdej kolendy. Może nie każdej, bo wiadomo, i mamy ich sporo, ale tych najbardziej tradycyjnych, bo wspólny śpiew nas jednoczy. Tak, powoduje, że czujemy się lepiej i przede wszystkim wspólne muzykowanie, czy to każdy dla siebie, czy to w kościołach, czy w jakichś innych ugrupowaniach, spotkaniach, już każdy dla siebie wybiera. No oczywiście pastorałki. Pastorałki są też bardzo mocno w radiach słyszane, no i dzieci właśnie czasami bardziej znają te pastorałki, te takie popularne, popowe piosenki. Ja akurat swoim uczniom pozwalam wybierać to, na co mają ochotę, a na przykład czy to konkurs, czy jakieś takie występy na jakichś kiermaszach, no to faktycznie te pastorałki gdzieś tam wybieramy po to, żeby jakby urozmaicić repertuar, bo kolendy tradycyjne no, częściej się pojawiają, aczkolwiek dzisiaj tutaj chyba raz była wybrana tradycyjna kolenda, bo wszyscy faktycznie szukają gdzieś tam wśród tych pastorałek swój repertuar, no być może jest bogatszy, może jest bardziej nowoczesny, aczkolwiek każdą kolendę można zrobić na swój styl, tak żeby ona nam pasowała i nam się podobała.
Bo to jest pokolenie Last Christmas. Wszyscy znają Last Christmas, które leci co roku przez cały okres świąteczny.
I nie jest piosenką świąteczną zupełnie. Tak jak już też to dzieciom tłumaczyłam, bo niech pani puści Last Christmas. A ja mówię, dzieciaczki, ja mówię, to nie jest o świętach, to jest o miłości. <laughs> I to zeszłorocznej.
Ale jest ten w tytule słowo, klucz, więc tak to wygląda.
No.
Czy Agnieszka z domu Błońska, teraz Kawulok właśnie,
10 lat już Kawulok, także już się przyzwyczaiłam do tego.
czy przy tym wigilijnym stole, gdzieś tam przy choince, po kolacji wigilijnej, czy jest czas, ponieważ nestorka rodu, pani Kordelia, no jakby zobowiązuje do tego, żeby zaintonować właśnie, czy tam wówczas jest czas na kolendę?
Może wszystkich zaskoczę, ale rzadko się zdarza, że kolędujemy faktycznie przy tym wigilijnym stole. Bywały takie lata, że gdzieś tam przyniosłam jakiś keyboard i coś tam próbowaliśmy tworzyć. Teraz, mając małe dziecko, chciałabym, żebyśmy kolędowali, bo to zaszczepia gdzieś tam w naszych potomkach <laughs> tą tradycję. A tak jak żeśmy kiedyś z moją mamą stwierdziły, chyba u nas już, może nie tego roku, ale lata wstecz, wiele lat Wstecz było tak, że po prostu troszeczkę nie, że zmęczone byłyśmy, ale po prostu były próby, czy to do pasterki, czy do różnych projektów kolędowych, że po prostu byliśmy już troszeczkę, byłyśmy już ośpiewane tymi kolędami, że no już potem przy tym wigilijnym stole jakoś się nie śpiewało. U nas jeszcze w domu pojawiał się, znaczy problem, nie problem, no, że ja pochodzę z domu z tradycjami totalnie niemieckimi, to moi dziadkowie mieszkali z nami, to byli, oni mówili po niemiecku na co dzień i ze mną i u nas były tradycje niemieckie, więc teraz które kolendy zaśpiewać? Niemieckie czy polskie? Oni w zasadzie polskich nie znali, no i no, ja tak jak małe dziecko nie pamiętam w zasadzie. Myślę, że coś tam śpiewaliśmy, ale no, ale teraz myślę, że trzeba się wziąć za siebie, bo wszystkich do tego namawiam, więc od siebie trzeba zacząć.
Bardzo dziękujemy. Szewc bez butów chodzi, a Błońskie nie śpiewają na święta. Dziękuję uprzejmie. No i
Tak mówi.